W Janowym opisie męki najważniejsze pytanie to jest pytanie o to, kim jest Jezus. To pytanie jest też bardzo ważne dla nas, ponieważ jesteśmy przez te 3 dni na drodze do odnowienia przyrzeczeń swojego chrztu, a więc jesteśmy na drodze, by po raz kolejny w życiu świadomie wybrać to, że chcemy być chrześcijanami, Christianoi, to znaczy ludźmi, którzy są na wzór Chrystusa, są Chrystusowi. Patrząc na nich, widzi się Jezusa. Kim On jest? Ta Ewangelia męki daje nam 4 odpowiedzi. Tylko krótko je wypunktujmy. Pierwsza z nich chyba taka, która się najbardziej narzuca, kiedy słuchamy tej Ewangelii. Jezus jest królem. Nie ma innego fragmentu Ewangelii w Nowym Testamencie, gdzie by tak często opisywano go tym słowem król. Król. Do samego końca, do pogrzebu, który jest królewski. Nikodem przynosi 30 kilogramów wonności. 30 kilogramów wonności, żeby urządzić Jezusowi królewski pogrzeb. Jezus jest królem i sam to potwierdza. Jeden, jedyny raz za całe swoje życie. Tak, jestem królem. Mówi to oczywiście w takiej sytuacji, kiedy nie ma żadnych wątpliwości co do charakteru jego władzy. Jest królem, to znaczy przede wszystkim ma pełną władzę nad sobą.
Doświadcza pełnej wolności, ma władzę nad sobą, oddaje swoje życie, dysponuje sobą. W całej tej męce widać, jaką ma przewagę nad przeciwnikami. Nic nie jest mu narzucone. Oddaje życie, bo chce. Jest królem, ponieważ ma w sobie królewską wolność. Ta wolność prowadzi nas do drugiej godności Jezusowej, jaką widać w tej męce, to jest godność kapłańska, arcykapłańska. Jest arcykapłanem, na to wskazuje kolejny detal wychwycony przez Jana, mianowicie, że na Golgocie żołnierze podzielili szaty Jezusa, ale o jego suknię rzucili los, ponieważ była cała tkana. Wiemy ze starożytności napisanych przez Józefa Flawiusza, że taka właśnie była suknia arcykapłańska. Suknia arcykapłańska była cała tkana. Jezus jest arcykapłanem na Golgocie i składa Bogu doskonałą ofiarę z siebie samego. Dlatego jest arcykapłanem i jest barankiem ofiarnym, jest barankiem paschalnym. To Jan widzi bardzo wyraźnie, zwłaszcza w tym momencie, kiedy Jezusowi nie są łamane kości. To Jan przywołuje tekst Księgi Wyjścia, kości Jego nie będą łamane. Jezus jest barankiem składanym na ofiarę. Jest kapłanem i ofiarą w jednej osobie. Tak jak się od Niego uczymy, co znaczy królować, tak od Niego się też uczymy, co znaczy być kapłanem. Paradoksalnie uczymy się kapłaństwa od Jezusa w dniu, w którym nie odprawiamy mszy świętej. Widocznie w kapłaństwie chodzi o coś głębiej. Widocznie kapłaństwo nie jest tylko obrzędem. Nie wyraża się tylko w sprawowaniu obrzędów. Jest raczej postawą, która obejmuje całego człowieka. I jest, tak jak w przypadku Jezusa, składaniem na ofiarę nie czegoś, tylko siebie samego. To jest istota Chrystusowego kapłaństwa, że kapłan jest tożsamy z ofiarą i że kapłan na ofiarę składa siebie.
Wszyscy jesteśmy kapłanami. Wszyscy. Od momentu chrztu. I trzecia godność, którą Jezus też w sobie objawia, to jest godność prorocka. Bo prorok to jest ktoś, kto ma, jak mówił Jan Paweł II, rzetelny stosunek do prawdy. Jezus ma rzetelny stosunek do prawdy i mówi o tym w tej niesłychanej rozmowie z Piłatem. Ja się po to narodziłem i na to przyszedłem na świat, żeby dać świadectwo prawdzie. Rzetelny stosunek do prawdy to znaczy świadectwo dawane prawdzie. To znaczy prawda widoczna nie tylko z tego, co ktoś mówi, czy co ktoś pisze, ale prawda, która jest widoczna z tego, jak on żyje. Nie? Prawda, która wynika, którą widzimy nie tylko w oparciu o Jego słowa, tylko w oparciu o Jego życie, o Jego postawę. Apokalipsa nazywa Jezusa świadkiem wiernym. Rzetelny stosunek do prawdy polega na tym, że jak jesteś nauczycielem, to jesteś też świadkiem. To jest rzetelny stosunek do prawdy. Król, kapłan, prorok. Trzy godności, z którymi Jezus się dzieli z nami we chrzcie. I dlatego jest tak ważne próbować zobaczyć siebie w Nim tego wieczoru, próbować zobaczyć siebie w Nim. Próbować zobaczyć siebie w Nim, który jest absolutnie wolny. Próbować zobaczyć siebie w Nim, który jest ofiarny z siebie samego. Próbować zobaczyć siebie w Nim, który ma rzetelny stosunek do prawdy, więc jest nie tylko nauczycielem, ale świadkiem. Nie? Zobaczyć siebie w Nim, bo to nam jest potrzebne, byśmy mogli jutro w nocy odnawiać swój chrzest. Byśmy mogli właśnie w tych trzech postawach, w tych trzech godnościach zobaczyć sumę tego, kim może być człowiek. Kim może być człowiek odrodzony w Jezusie. I to jest jeszcze jedna odpowiedź, jaką daje ta Ewangelia, ta męka napisana przez Jana. Jeszcze jedna odpowiedź na pytanie, kim jest Jezus. Jezus jest nowym Adamem.
I dlatego opis męki u Jana zaczyna się w ogrodzie i kończy się w ogrodzie. To jest przypomnienie raju. I dlatego Jezus, umierając na Golgocie, ze swojego boku daje życie nowej Ewie, którą jest Kościół, bo z jego boku wypływa krew i woda, chrzest i Eucharystia, sakramenty, z których rodzi się Kościół. Nowy Adam daje życie nowej Ewie. I dlatego w tej Ewangelii tak jest ważne to zdanie, kiedy Piłat pokazuje Jezusa i mówi do nas wszystkich, mówi, oto człowiek. Piłat chciał może zadrwić, ale my nie czytamy tego jak drwinę. My to czytamy jak możliwy program życia, jak najważniejszy w życiu punkt odniesienia. Kim ja mogę być, jakim człowiekiem mogę być. Nie. Jeśli tylko żyję własnym chrztem, nie. Odkrywając sobie Jezusową wolność, Jezusową ofiarność i Jezusową prawdę. Nie. Jakim mogę być człowiekiem, że mogę być nowym Adamem w Jezusie. Taka jest ta Ewangelia na naszej drodze paschalnej. Jest ważne, byśmy spokojnie z tą Ewangelią się zmierzyli, żebyśmy spokojnie przyjrzeli się Jezusowi w tym opisie męki sporządzonym przez Jana. Po to, byśmy, mówię, na tyle w to weszli głęboko, byśmy mogli jutro, jutro w nocy wybierać taki właśnie model życia, taki właśnie kształt człowieczeństwa. Powrót z Jezusem do raju, do ogrodu, do raju. Amen.